Witam kochani, dzisiaj właśnie wyruszyłam na rower. Zrobię sobie taką przejażdżkę. Yy, między innymi pojadę sobie na cmentarz. No i teraz tak, zrobiłam gdzieś trzy cztery kilometry i wyobraźcie sobie, że nawet na ścieżce rowerowej nie było ani jednego roweru, ani jednego przechodnia. No i tak to można jeździć. Wszyscy w pracy. <laughs> No ja wyjechałam yy, o jedenastej godzinie. Także yy, no może to jest właśnie ten yy, czas, najlepsza pora, żeby właśnie wyruszać. No nic, jadę dalej. Przyjechałam dalej. No i teraz się właśnie zastanawiam, czy jechać prosto, czy jechać w lewo na główną ulicę. No ale to za chwilę. A klapnę sobie tutaj na ławce, bo muszę coś zobaczyć. Ojejku, jak fajnie w cieniu i cieplutko jest dzisiaj, słuchajcie, nie licząc słońca, dwadzieścia trzy stopnie. No a w słońcu lato. Prawdziwe lato. A z racji tego, że na pewno bardzo dużo podróżujecie, zgadnijcie, w jakim jestem mieście teraz. W jakim jestem mieście teraz? Tak czy inaczej już wiem, odbijam w lewo. No dobra, zagadki ciąg dalszy. Pokazuję Wam tą miejscowość. No. No i nie jadę, tylko idę dalej, bo <laughs> tu jest niestety no, lekko pod górkę, a ja nie mam zamiaru się siłować na tym rowerze, żeby sobie wjechać. No i chociaż chwilę tutaj nagram. O! O! Tak, no zagadka albo jest trudna, albo jest łatwa. Co prawda wątpię, żeby turyści e, marszrutowali tutaj tymi terenami. No, patrzcie, jakie skarpy. No. No chyba się nie wygadam w trakcie tego filmu, gdzie jestem. <laughs> Ojejku, ile świeżego powietrza. Ile świeżego powietrza. No.
Słyszycie ptaszki? Jak pięknie ćwierkają? No, las, bo mają las tutaj. Oaza ciszy, spokoju, no, świeżego powietrza. No, tutaj tam kilka samochodów przejedzie. To co tam? Wszędzie jeżdżą tymi czworokołami. Ach, o tym to może następny film opowiem wam. Znaczy może wypowiem się na ten temat czterech kołów, kółów, czterokołów, o, czterokołów. No tutaj już jest, tutaj już jest um, prosto. I zaraz wsiadam na rowerek i pojadę dalej, dalej. No i tutaj wam zrobię zdjęcie. Zobaczcie, jak tutaj pięknie, przyjemnie się jedzie. No i teraz następny szczegół tej zagadki. O, wiercą, wszędzie wiercą. Co oni tam wiercą? No i tutaj zobaczcie, już będę jechać z górki. O, tu proszę, jak drzewka pięknie rosną. No ja będę musiała sobie jakiś uchwyt do roweru y, kupić, żebym jak y, będę jechać, to po prostu będę wszystko filmować. Bo tak to po prostu, no nie da rady, no. No i już jestem niedaleko cmentarza. No i kochani, jestem już tutaj na cmentarzu. Ten cmentarz jest w lesie. No i teraz będę szła pod górkę. A kupiłam kwiatuszki, znicze, takie mniejsze, okrągłe, białe. No i pójdę tamte kwiatki zasadzę na grób do rodziców. No i jeszcze mam babci i dziadka. A tędy pójdę. Tutaj jest przepięknie, bo no niestety, no tutaj jest świat ciszy. Taka Medina.
<laughs> Zasoplana jestem, bo idę sobie właśnie pod górkę. O, ptaszki pięknie ćwierkają. Tutaj yy, w święto zmarłych to słuchajcie, to te lampki jak są zapalone i z góry jak się widzi, to jest coś, coś po prostu pięknego, nie? Bardzo duży jest ten cmentarz, dość rozległy, a po drugiej stronie ulicy jest drugi, bo tu jest komunalny, a tam jest katolicki. No i gdzie teraz? Teraz tutaj pójdę. No, do góry. Teraz skręciłam w lewo. Jeszcze do góry, jeszcze raz w lewo. O, helikopter. Ja piórkuję. Ostatnio te helikoptery to je latają. Masakra. Ja nie wiem, nie, nie ujęłam jego. Nie wiem, gdzie on mi tam zginął. Pomiędzy drzewami. No. Ojejku, jejku, ale cieplutko, pięknie. Po prostu pięknie. Jejku. Ja kiedyś to się, słuchajcie, bałam chodzić po cmentarzach. Normalnie się bałam. Wejdę tutaj na górę. Ale się dotlenię. No, cały czas na górę, cały czas na górę, niestety. <laughs> Ale się dotlenię, słuchajcie. Um, a te szyszeczki, liście pachną. No wspaniale. Tutaj chyba będę musiała iść, bo tam nie było jakoś chyba przejścia. No nie szkodzi nic. O, tutaj muszę jakoś dotrzeć. O, i tutaj na dróżkę wyłożoną tymi płytkami. Dobra, idę dalej. Tutaj jakaś stara kaplica. No ale tutaj akurat nic się już nie dzieje. Stoi po prostu. No. Idę dalej. Ja tędy właściwie zazwyczaj nie chodzę. Ja chodzę takim głównym wejściem koło kościoła. No ale... Ale tym razem tędy. A zabłądzić nie zabłądzę. No, bo ja mam w głowie G P S-a.
O, teraz tutaj. No, ludzi bardzo, bardzo przysypane są groby właśnie tymi, tymi różnymi z drzew pyłkami. No zobaczę, co tam u rodziców, na pewno trzeba będzie posprzątać, pozamiatać. No kurczę. A przeważnie jak ja tutaj jestem, to jest naprawdę czyściutko. No cóż, no, no, no taka natura jest. No i nic się z tym nie zrobi, prawda? O, tutaj wyszłam właśnie na to takie jakby główne, środkowe wejście. I tam z dołu idę zawsze do góry. No i widzę tu już sektor, tu gdzie leżą moi rodzice, a kawałeczek dalej moja babcia z dziadkiem. Moi kochani rodzice i moja kochana babcia z dziadkiem. Przecudowni ludzie. Przecudowni. No i już wracam z powrotem właśnie tą główną y, alejką, jakby środkiem cmentarza z góry w dół. Tak za mną, a tak przede mną. Idę, idę. A daleko to to nie jest. Ale fajnie tak pod górkę i z górki. O, widzicie? Tam. Ale już tam nie będę szła, tylko tutaj w tą alejkę wejdę i po schodkach na dół. Ale muszę wam powiedzieć, że no bardzo mało ludzi na cmentarzu jest. Nie wiem, czy już to mówiłam, ale z tych drzew naprawdę te, te, te nasionka, te pyłki to tak pospadały, że no ja te dwa groby obmiotłam właśnie o z takich pyłków. No i teraz jest już estetycznie ładniej, jest to wszystko odświeżone. Zasadziłam kwiatki, trzy kwiatki zasadziłam. O, dokładnie takie same, o. Takie same kwiatki, tylko że bardziej żółte. Te są takie pomarańczowe, a ja kupiłam bardziej żółte. No i tak jest na biało, fioletowo, pomarańczowo. Dwa odcienie fioletów, fioletu. No i, no i jestem zadowolona, że przyjechałam.
O, tutaj już skręcam na dół. No, także i znicze zapaliłam. Jest bardzo przyjemnie. Jeszcze nagram troszeczkę. O, tutaj świeży grób. Pochowali niedawno kogoś. I cały czas to się nawet już nie zliczy, ile jest pogrzebów codziennie w każdym miejscu, prawda? No. O, i to jest ta moja droga na dół. No i tak jak yy, mówię, czas do domu. Yy, jestem głodna, zjem sobie pierożki, które wczoraj kupiłam. Bardzo smaczne, takie ciasto mają delikatne. No i ile mi zostało na rowerze do domu mam z dziesięć minut. Wjechałam tutaj w taką uliczkę, gdzie są domki jednorodzinne. O. I pojadę sobie polną drogą. Zobaczycie, jak fajnie. O, stamtąd właśnie taką tym chodniczkiem przejechałam. Tutaj piękna choina rośnie, drzewko iglaste i pojadę o tam. No takie, wiecie, skróty. Jak się tutaj mieszka, no to się wszystkie skróty zna. No a kto nie zna, to niech sobie jedzie drogą okrężną. No to jestem już na tej polnej drodze. O, jejku. Jedną ręką kierownicę trzymam. No bardzo, bardzo niebezpiecznie, niestety. No, kamloty wystają spod piachu. Nierówna nawierzchnia. Ale jedziemy. No ja będę musiała niestety ten stojaczek, ten uchwyt do roweru kupić, bo tak to w ogóle nie jest to możliwe. To nagrywanie. Tak jest za mną, tak jest przede mną. Tutaj za tymi drzewami są działki. No i tu jest taka namiastka wiejskiego klimatu.
No i można powiedzieć, że jestem w domu. O, to są moje klimaty. Tam jest morze. No. I wszystko w temacie. No i jestem już w domu. Talerz na razie jest pusty. Herbatka z cytrynką jest już gotowa i już nakładam pierożki. Tak jak mówiłam, podsmażyłam sobie pierożki. No, może powiecie, że co tak dużo, ale ja je naprawdę wszystkie zjem, bo, bo jestem głodna jak wilk. No i cóż, zabieram się do jedzenia i to by było na dzisiaj tyle. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, uważajcie na siebie i do następnego filmiku. Pa!